Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Kaja Bezzubik
A ja Zofia Geresz.
i razem współtworzymy zespół Dwa Światy.
Dwa Światy.
Okazało się, że mamy z Zosią bardzo wielu wspólnych znajomych, przez co gdzieś tam mijałyśmy się razem na jakichś tam imprezach czy spotkaniach towarzyskich i był taki moment, że była, była gitara i ja ją wzięłam i powiedziałam: Zosia, bo ty, bo ty śpiewasz, to chodź, zaśpiewasz. I właśnie Zosia mówi: nie, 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 no jak zaczęłam grać, zaczęła śpiewać. No i potem już to się tak rozkręciło, że jak się widywałyśmy, to właśnie grałyśmy mm, dużo y, różnych piosenek. Czy to ja się pytałam: Zosia, to znasz? Albo Zosia się pytała, może Kaja, to znasz, to, to zagramy. No i tak to gdzieś tam się rozrastało do tam dwóch, trzech utworów, potem do dziesięciu, aż w końcu tak naprawdę w tym momencie w repertuarze mamy chyba około pięćdziesięciu utworów, które potrafimy z pamięci zagrać, zaśpiewać od przodu do tyłu i od tyłu do przodu. Zosia potrzebowała gitarzysty na zastępstwo, bo wcześniej grała, y, grała z kimś innym do restauracji w Białymstoku. No i jako to, że był Dzień Kobiet i, i stwierdziłyśmy, że o, to będzie fajnie, jak razem zagramy, taki pierwszy koncert. No i okazało się, że ludziom się spodobało. No i potem zagrałyśmy kolejny koncert dwa tygodnie później yy, i tak grałyśmy chyba przez trzy cztery miesiące, tak właśnie co dwa tygodnie razem. No i gdzieś tam to później się rozwinęło na inne restauracje, w innych też miastach.
Na ulicę zaczęłyśmy wychodzić właśnie jakoś w dwa tysiące osiemnastym roku latem. I,
Najpierw to było tak, że byłyśmy dwa razy w roku, w sumie w parku gdzieś tam dwa, trzy razy.
i następnie gdzieś w miarę upływu czasu zaczęłyśmy inwestować w sprzęt. Yy, dokładniej Kaja zainwestowała w wzmacniacz przenośny, bezprzewodowy, ja kupiłam mikrofon.
Kupiłyśmy wzmacniacz. Zosia kupiła mikrofon.
Nasze granie na ulicy wyglądało tak bardziej, dużo bardziej profesjonalnie i rzeczywiście miało to ręce i nogi. Repertuar y, został dopracowany. Wymyśliłyśmy nazwę zespołu Dwa Światy, która absolutnie nie jest y, przypadkowa, y, bo jesteśmy bardzo różne.
No bo my jesteśmy z dwóch światów. W naszej współpracy y, najbardziej cenię to, że y, Zosia zawsze wykazuje się ogromną y, pomocą i zawsze y, wspomaga mnie swoją wiedzą z zakresu muzyki, bo taka ciekawostka, y, Zosia jest po szkole muzycznej i to uwaga na gitarze, ale jak widać y, zamieniła gitarę na, na wokal.
Wiem, że ona bardzo we mnie wierzy. I, i wiem, że bardzo chciałaby, chciałaby mojego rozwoju i tego, żebym osiągnęła coś w dziedzinie muzyki.
Na jednym chyba z ostatnich koncertów, bo to już chyba był koniec sierpnia albo we wrześniu właśnie, e, podszedł do nas Karol mm, i powiedział, że bardzo mu się podoba to, co robimy i że organizuje e, czwarte dni piosenki e, wokalnej w Gdyni. I zapytał się, czy Czy na nim wystąpimy i stwierdziłyśmy, że e, o, <laughs> tak,
Z miejsca stwierdziłyśmy, zapytałyśmy gdzie, a powiedział, że w Gdyni. Z miejsca powiedziałyśmy, jedziemy do Gdyni, <laughs> nad morze.
że jedziemy, jedziemy, tak, że jesteśmy, tak, tak, a ja Trójmiasta i Gdyni, to jest moje ulubione miasto.
Ja jestem fanką morza. I stwierdziłyśmy, że mm, w ogóle nie ma, nie ma opcji, że się nie pojawimy.
I tak. Tak, no niestety koronawirus pokrzyżował te plany, żeby pojawić się tam osobiście, ale e, bardzo się cieszymy, że możemy tam być e, i możemy wystąpić e, online.
Broken bottles in a hotel lobby. Seems to me like I'm just scared of never feeling it again. I know it's crazy to believe in silly things, but it's not that easy. I remember it now, it takes me back to when it all first started. But I've only got myself to blame for it, and I accept it
Zapraszamy na koncert zespołu Dwa Światy, który odbędzie się w ramach czwartego Festiwalu Muzyki Wokalnej w Gdyni.
Dwa światy!
out and start again. But it's not that easy.